U nas w Zgromadzeniu Zakonnym mamy bardzo dobry system informacyjny. Jest jeden ksiądz, który ma numery telefonu do wszystkich księży i braci zakonnych, więc jak coś się dzieje istotnego, to on wysyła jedną wiadomość, którą momentalnie dostajemy wszyscy. No i jak ktoś choruje ciężko, no to dostajemy takie SMS-y, potrzebna modlitwa za danego współbrata. No i teraz jak jest COVID, co jakiś czas dostajemy tego rodzaju informacje. No i w styczniu na przykład była prośba o modlitwę za księdza Jacka Wawrzyniaka, wspaniałą osobę, która posługiwała w Obornikach Śląskich kilka dni temu za księdza Romana. No jak się dostaje taką informację, no to wtedy wszyscy jako księża się modlimy, odprawiamy msze święte, prosimy innych o to, żeby się włączyli w tą modlitwę. No oczywiście tak było w tych dwóch przypadkach, ale niestety obaj ci współbracia zmarli. Księża są w stanie sobie to jakoś tak dobrze poukładać, ale dla wielu wiernych osób w kościołach to jest zawsze taki mały kryzys. Dlaczego się modlić? Po co? Skoro ci, za których tak wielu się modliło, odeszli. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o tym, jak z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do Jezusa wszystkich chorych i opętanych. I całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. A nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Drodzy, jak jest w mieście hasło przyjeżdża uzdrowiciel, to zawsze ściągają tłumy. Jak przyleciał Boszabora, który ma opinię uzdrowiciela, to zrobili spotkanie na Stadionie Narodowym w Warszawie i zjechało się kilkadziesiąt tysięcy osób. Więc możemy być pewni, że jak Jezus wszedł do wioski z opinią uzdrowiciela, to tam od razu przyleciały masy. I możemy sobie wyobrazić, jak Jezus późnym wieczorem siada i zaczynają do Niego przychodzić naprawdę duże ekipy. I na pewno to też nie było tak, że tam Jezus powiedział ok, dwójeczkami i potem uzdrowieni na lewo, ci jeszcze lekko chorzy na prawo, tylko jak przychodzili chorzy i On ich uzdrawiał, to tam była rozmowa, to był wybuch radości, euforii. Ktoś odzyskał wzrok, ktoś odzyskał słuch, ktoś nagle zaczął normalnie funkcjonować. Więc to uzdrawianie musiało trwać bardzo długo. Więc Jezus siedział do późna, pomagał ludziom, potem poszedł spać i, jak usłyszeliśmy, przed świtem, zanim było jeszcze jasno, niewyspany, obudził się, wstał z łóżka i poszedł na pustynię po to, aby się modlić.
O co? To już tylko Pan Bóg wie, ale możemy przypuszczać, że o siłę do tego, żeby w ciągu dnia móc znów pójść do następnych. Jezus też się dużo modlił przed męką krzyżową. W ogrodzie oliwnym modlił się takimi słowami: Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. A później nastąpiła droga krzyżowa i śmierć na krzyżu. I możemy też pytać, no po co ta modlitwa była, skoro tak się modlił, a potem i tak cierpiał i potem i tak umierał? Czy Pan Bóg nie wysłucha jego modlitwy? Wysłuchał. Więc co ona mu dała? Może to, że się nie wystraszył, może to, że był w stanie donieść krzyż, może to, że miał siłę, aby to wszystko przetrwać. I teraz, drodzy, dlaczego w ogóle mamy się modlić? Bo Jezus się modlił. A po co mamy się modlić, skoro widzimy, że jak się niektórzy modlą, to i tak nie ma uzdrowienia? Bo dzięki tym modlitwom osoby, które umierają w samotności, w szpitalu, może odczuwają wewnętrzną pociechę, że mimo, że koło nich są tylko obcy ludzie, nikt nie może ich przytulić, nikt nie może ich potrzymać za rękę, to czują, że w tym wszystkim ktoś nad nimi czuwa. Ale modlić mamy się także dlatego, bo Pan Bóg cały czas czyni cuda. Na południu Polski jest taki proboszcz, który w marcu miał COVID-a, miał jakieś ciężkie objawy, ale jak wyzdrowiał, to potem w kazaniu powiedział, że to, że on wyzdrowiał, to dla niego jest cud. Ale jeszcze większym jest to, że mimo, że był chory, nikogo nie zaraził i że w jego parafii nie powstało żadne nowe ognisko. Także drodzy, módlmy się, bo do tego zachęca nas Jezus. Ale też bądźmy gotowi na to, że może być różnie, nie do końca tak, jak sobie to wymarzymy. Ale na pewno będzie tak, jak Pan Bóg dopuści. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże. A teraz posłuchajcie Krzysztofa.
Ludzie szukali Jezusa głównie dlatego, że uzdrawiał chorych. Tymczasem On wyszedł, aby nauczać. Niesienie ulgi w cierpieniu było tylko dopełnieniem Jego misji. My potrzebujemy Jego nauki bardziej niż zdrowia. Bez mądrości zdrowie na nic się nie zda. Człowiek i tak będzie nieszczęśliwy. Natomiast dysponując Bożą mądrością, nawet pośród cierpienia człowiek zachowuje pokój i nie przestaje być szczęśliwy. Więc zanim pomodlimy się o własne zdrowie, 3 razy pomódlmy się o łaskę usłyszenia i zastosowania nauki Jezusa.